No widzowie, czy chcecie robić taką farmę automatyczną? Już wam pokazuję, jak to zrobić. Robicie 10 bloków tu. Kładziecie teraz tutaj skrzynię. Lej. Kładziecie teraz dirta. Tylko tutaj zabudowujecie. Macie? Robicie tutaj byle jakimi blokami podstawę. Jeszcze jeden. Kładziecie teraz tłoki. Pamiętajcie, żeby to nie było z tymi glutami takimi. I pamiętajcie, że czerwona kropka musi być zawsze z tyłu. Jak to zrobicie, kładziecie za tłokami kolejne bloki. Tutaj redstone. Obudowujecie to. Wlewacie wodę. I zaczynacie sadzić już trzcinę cukrową. Kładziecie tutaj szkło. Obudowujecie to z góry i macie. Widzicie? I to wszystko wam wpada do lejka. Do lejka robicie tak. Kładziecie drabinkę tu. Bierzecie blok byle jaki. Kładziecie i macie oto taką farmę trzciny. Obserwujcie po więcej.